Hej, głodne święta przyszły, to i powinsować trzeba, co by nam nie brakło miłości ni chleba. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by my wiedzieli, ka nasze korzenie. Na szczęście, na zdrowie, na nowe rocysko, co by my se byli Pana Boga blisko. Na szczęście, na zdrowie, na ten święty rocek, niech będą na stołach kiełbasa i bocek. Na szczęście, na zdrowie, niech się świat weseli, syćkie drzewa w koło, niech wam śnieg obieli. A teraz co wozne, na koniec winsujem. Chrystus się narodził, z wami się radujem. Jament, moi ostomieli, dla wszystkich słuchaczy Radia Alex, niech się darzy na te głody, na te święta, a i na cały nowy rok. Jamen, ho, ho, ho!